Co ty tutaj robisz?
Co, co ja tutaj robię? Przyszedłem sobie po przegryzkę jakąś, zgłodniałem.
Tak?
Oglądam meczyk, przyszedłem po y, cipsika, bądź też orzeszka. Orzeszek. Nie mogę?
No, możesz, możesz, możesz.
No.
Ty, słuchaj, bo chcę ci coś powiedzieć na temat Thermomixa. Same zalety.
Jezu, co znowu?
Gotuję sam prawie. Miksuję sam. Nic się nie przepala. Tutaj tylko dochodzę przyglądać się.
No dobra, okej, dobra, no nieważne, ja sobie idę po cipsika, walim.
A, w ogóle przyniosłeś mi ten.
Co ci?
Pilocika, tak?
Co?
Idę oglądać.
Ja, ale...
Pa.
Mania, a co z obiadem, Mania? Co z obiadem?
No gotuję się.
No ale ja oglądałem!
No masz pecha, teraz ja oglądam. Misiek! Misiek! Gdzie jest mój Thermomix?
Co jest? Co się drzesz?
Gdzie jest mój Thermomix?
O co ci chodzi? W co?
Gdzie jest mój Thermomix? Halo?
No nie ma Thermomixa.
Jak to kurwa go nie ma?
Yy, no tam jest. Wyrzuciłem. Wyjebałem Thermomixa.
Ty jesteś oszołom, a czemu?
Wyjebał, wyjebałem Thermomixa. A bo tak, pamiętasz, mówiłaś mi o zaletach Thermomixa.
Misiek! Tak? No?
A teraz ja ci powiem o wadach. A dokładnie o jednej wadzie. Wiesz, jaka jest wada Thermomixa?
Jakie? Nie. Oświeć mnie.
Kobieta mniej czasu spędza w kuchni. O, był Thermomix, nie ma Thermomixa.
Ja nie ogarniam, co dzieje się.